Gigaton to ogólnopolski konkurs programistyczny skierowany do dzieci i młodzieży od 7 do 18 roku życia. Konkurs składa się z trzech etapów. Pierwszy polega na wypełnieniu testu wiedzy na temat danego środowiska programistycznego. W drugim należy wykonać zadanie projektowe. Uczestnicy mają czas na jego wysłanie do 25 maja. Trzeci etap to wielki finał na Politechnice Warszawskiej, podczas którego finaliści będą musieli przygotować zadanie projektowe na konkretny temat.
Zadaniem było stworzenie gry RPG bez elementów fabularnych, tak aby gracz mógł ulepszać umiejętności, aby walczył z przeciwnikami.
Moim zadaniem dzisiaj było, by zrobić w Scratchu program o tematyce dostawania się do wnętrza Ziemi.
Programowania uczę się przez lekcje takie, przez kamerkę i w szkole, i od mojego taty ogólnie.
Będę dzisiaj programować w Minecraft Education.
No, dzisiaj będę także programował w C++, a jeśli chodzi o stres, no to zawsze jest ta nutka stresu, ale myślę, że będzie dobrze.
W przyszłości chciałbym zostać programistą. Może strony internetowe będę robić, jeszcze dokładnie nie wiem.
Zapisy na konkurs już wystartowały i trwają do 18 maja na stronie www.gigaton.pl.